Siemka wszystkim. Plan na dzisiaj jest dosyć spontaniczny, nie powiem, bo no plan właściwie, no były troszkę inne plany związane z Czechami, ale zabrakło wczoraj czasu na ogarnięcie się. W związku z tym dzisiaj jakaś taka setunia, bym powiedział. Wyjechałem z Katowic w kierunku na Piekary Śląskie. Potem, no teraz już właściwie jestem na wysokości Świerklańca. Jakaś Kozłowa Góra po drodze, Chechło, Zalew Zielona. No wstyd się trochę przyznać, ale tak słabo kojarzę to miejsce. No i no ogólnie to wiecie, mam kilka szutrów do sprawdzenia. Jest tu kilka takich bardzo podobno, bardzo dobrych odcinków asfaltowych też, typowo leśnych. No i zobaczymy, bo jak na razie powiem wam, te drogi pożarowe tutaj to naprawdę to jest klasa. Zresztą zobaczcie sobie sami. Długa, długa prosta, póki co. Zdecydowałem się nagrać ten wstęp, bo nie do końca wiedziałem, czy w ogóle będzie co nagrywać dzisiaj, ale myślę, że będzie całkiem w porządku. No i zobaczymy, jak to się ułoży. Na razie jest całkiem nieźle. Pozdro. Ten odcinek to właściwie jest szlak po kolei, pewnie wąskotorowej, ale nie jestem pewien. Ten most tak samo. Ale trzeba przyznać, że jest tu całkiem nieźle. Tak dziko. Ładnie. Słuchajcie, to jest hit po prostu. Widzicie to miejsce, nie? Ten uskok z mostu. Tam jest ponad metr uskoku. No, można tam po prostu spaść, nie? I najlepsze w tym wszystkim jest to, że tu jest w ogóle droga, szlak rowerowy. <laughs> To jest po prostu hit, nie? Naprawdę. Aktualnie jedziemy kawałkiem leśnej rajzy.
Za 80 metrów skręć na drugi. Za 80 metrów skręć w prawo.
Jestem przy Miasteczku Śląskim. Trochę pomyliłem trasę, zresztą nie pierwszy raz dzisiaj. No, powiem wam, że tutaj jest jakiś cmentarz żydowski. W Miasteczku Śląskim cmentarz żydowski. No dobra. Tylko trzeba przejść na drugą stronę torów. Powiem wam. A jestem już trochę głodny. Nie wiem w sumie dlaczego, bo jadłem obiad. No cóż, nie ma tras idealnych. Nie ma dni idealnych. Trzeba zrobić swoje, nie? No. Ja mam dosyć duże doświadczenie z wpychaniem rowerów na takie instalacje. Bardzo jestem ciekaw, co ja tutaj właściwie robię. Także słuchajcie, ten ślad, to wiecie, ślad tej trasy, no nie jest taki do końca. No, taki do przejechania, także miejcie tego świadomość. Dobra? Bardzo jestem ciekaw. No to mi wygląda na jakieś bagno tutaj. Czy uda mi się tędy przejść? No dobra, chyba się udało. Zobaczymy, czy trafimy na ten cmentarz w ogóle. Bardzo jestem ciekaw.
Za 70 metrów skręć w lewo.
Jest tu coś. Wygląda na to, że ktoś się tym opiekuje. Że nie jest taki totalnie zapuszczony jak większość tego typu miejsc. Ciekawa rzecz. Kawał historii w sumie. Pierwszy z brzegu. 1917? Tak, data śmierci. 1917.
Reszta nagrobków raczej nieczytelna. No ciężko, chociaż ja to wiecie, znawcą nie jestem. Ciężko się rozczytać. Ja rzadko w sumie bywam w takich miejscach, ale to... No to mnie dosyć zaciekawiło. 1898. Są chyba dwie osoby pochowane. 36 i 98. Dalej jedziemy leśną rajzą. Jestem już za Miasteczkiem Śląskim. No i jedziemy w kierunku na Kalety. Powiem wam, że czasami to mam wrażenie, że po takim szutrze jedzie się szybciej niż po asfalcie. To jest niebywałe. Fantastyczna droga. Nawet jakaś góreczka tam dla nas czeka. Taka dosyć konkretna. Powiem wam, że to jest chyba najlepsza szutrówka, jaką jechałem tutaj w aglomeracji. Powiem wam jeszcze jedno, bo niewątpliwym plusem tej miejscówki jest to, że tutaj no nie widać tak tej skali wycinki, która jest, no nie oszukujmy się, prowadzona naprawdę czasami bardzo intensywnie na terenie lasów aglomeracji. Tutaj można sobie naprawdę odetchnąć. Doskonale się tu jeździ. W tej chwili jadę na, tak jak już mówiłem, na Kalety, a potem na ten Zalew Zielona.
Sami widzicie obecność na trasie takich miejsc jak to. To jest no, niewątpliwa atrakcja też, jeżeli bierzemy pod uwagę wycieczki z trochę młodszymi uczestnikami. No i na pewno podnosi atrakcyjność tych rejonów. Więc myślę, że jak najbardziej, jeżeli ktoś myśli o jeździe z dziećmi po tych lasach, no to myślę, że no, jest to całkiem rozsądna propozycja. Myślę, że naprawdę warto by było się tutaj wybrać. Spójrzcie na te dwa fantastyczne dęby, których zresztą jest tu dosyć sporo, jakby się tak rozejrzeć. Jestem już praktycznie przy Zalewie Zielona. Jadę sobie nową ścieżką, właściwie drogą dla rowerów. Siema. To powiem wam, że naprawdę no, dbałość o szczegóły jest wręcz niepokojąca, bym <laughs> powiedział.
Za 100 metrów skręć lekko w prawo.
Doskonała robota, krawężniki, wszelkie studzienki, wszystko pochowane na zero. Piękna sprawa.
Teraz skręć lekko w prawo. Za 100
Tam na tej wyspie przed nami, dokładnie tam, jest podobno jakiś wiatrak ukryty. Dodam, że jest tu nawet pole namiotowe. Całkiem spore. I sensowne z tego co widzę.
Skręć w prawo.
Mamy nasz wiatrak. Całkiem ładny zakątek, powiem wam. Z zapleczem. Można by tu troszeczkę posiedzieć nawet i pojeździć po okolicznych lasach. Ale póki co to w tle mamy burzę i to dosyć dużych rozmiarów. Bardzo jestem ciekaw, czy będę miał dzisiaj farta, czy zmoknę. Na załączonym obrazku widzicie, że tutejsza okolica no jest dosyć dobrze przygotowana turystycznie. Samych stanic rowerowych. No jest tu dosyć, ile? 3? No. Także powiem wam, naprawdę ktoś to wszystko bardzo dobrze przemyślał. Bo nie oszukujmy się, nie każde miejsce ładne, urokliwe jest tak dobrze wykorzystane turystycznie jak te rejony tutaj. Takie mam wrażenie. Czasami w tych lasach trafia się jakiś tam piach, ale wiecie, to naprawdę nie ma się czym przejmować, bo to nie jest pustynia błędowska. Masa ludzi tu jeździ, widać to, że po prostu, że da się to przejechać spokojnie. Poza tym nie są to jakieś długie odcinki. Jeszcze o tym nie wspomniałem, ale niewątpliwą zaletą tych lasów jest kolosalna ilość krzaków jagody leśnej. O matko, ale ja igram z tą burzą, powiem wam, zaraz mnie dopadnie, na bank mnie zaraz dopadnie. Będę kwiczał, coś czuję. No, także tak jak mówiłem, jagoda leśna kolosalne ilości, naprawdę. Już praktycznie od samego początku pętli, od Piekar cały czas i to ogromne połacie. Także pewna wartość dodana, jeżeli chodzi o naszych najmłodszych, nie? Towarzyszy. Pozdro.
Spójrzcie, jaki przyjemny zakątek. Będąc w tych lasach, w rejonach Kalet, można by się pokusić jeszcze o kilka miejscówek. Jedną z nich jest zatopiona kopalnia Libela Pasieki. Drugą jest takie źródełko w Krywałdzie. To jest takie źródełko też wyjątkowo ładna miejscówka w środku lasu, w sąsiedztwie rzeki Mała Panew. Naprawdę powiem wam, ja tam już dzisiaj nie będę jechał, bo generalnie znam te strony, ale no można to doliczyć do listy takiej miejsc do odwiedzenia, jeżeli już jesteśmy tutaj na miejscu. Myślę, że warto. Jakby się tak postarać, to w tej okolicy można by było się pokusić też o pętlę stricte szosową. Ja myślę, żeby się dało, bo jakość asfaltów, jak już się na niego wyjedzie, to jest na bardzo wysokim poziomie. Nie, to nie jest materiał sponsorowany, <laughs> żeby było jasne. Pozdro. Macie tu kolejny pomysł na trasę. Tylko nie wiem, czy ona jest dostosowana do ruchu rowerowego, czy to jest taki ogólny rys. I jeszcze takie przyjemne miejsce przy tej tablicy. O, tutaj jest bardziej pod rower, z tego co widzę.
No. Jest tu 6 tras. Ze szczegółów. Także myślę, że jest w pełni profesjonalnie. Powiem wam szczerze. No robi to wrażenie. Siemka, jestem już w Katowicach. Powoli wracam do domu, ale pomyślałem, że pokuszę się o jakieś podsumowanie. Powiem wam, te rejony, Kalety, Miasteczko Śląskie, te lasy, tak, to w mojej ocenie są warte odwiedzenia. Szczególnie biorąc pod uwagę 6 tych pętli, które gdzieś się tam przewinęły przy tym miejscu do odpoczynku. Natomiast największy problem sprawia dojazd w tamte rejony. No nie ukrywam, że ta droga na Miasteczko Śląskie i tam od strony Tarnowskich, no powiem wam szczerze, nie mam tam dobrego dojazdu i też prosiłbym o to, żeby nie traktować tego GPX-a jako no, takie rzetelne źródło informacji, bo on takim nie jest właściwie. A jeżeli chodzi o ten wariant powrotny, tam było bodajże Ożarowice, Rogoźnik, Wojkowice, to tak samo, powiem wam szczerze, no, <laughs> szału nie ma. Natomiast no już od Siemianowic, tam wjazd do Siemianowic to już wiadomo, jest troszeczkę lepiej. No. Także można się nieźle ściorać, bo ja dzisiaj generalnie no, jestem taki dosyć ściorany, nie powiem. Prędkość przelotowa na Stravie około 20, podejrzewam. Zaraz sprawdzę, no 20. 115 km. No jeszcze tam z 5. Także szybki wypad w tygodniu z dziećmi lub bez dzieci. Jak najbardziej. No tylko, że wiecie, dojazd raczej autem, tak mi się wydaje. I jakąś pętelkę. Naprawdę są tam piękne miejsca. Myślę, że warto to zrobić i pojechać tam. Także podsumowanie roweru, znaczy, <laughs> Nie podsumowanie roweru, tylko <laughs> matko, już jestem zmęczony. Jeżeli chodzi o rower, to jeszcze nagram jakiś tam materiał. Jak na razie nie mam do tego głowy, wolałem się przejechać. No ale dziękuję za oglądanie i żegnam się do następnego razu. Pozdro.